Dlaczego nowszy typ rozrządu poniekąd jest lepszy niż starszy? No może jest trudniejszy do ustawienia, bo trzeba mieć tak, blokadę dołu, napie-, napinacz ten serwisowy, taki żeby napiąć rozrząd, on jest w chwili obecnej napięty i tu blokadę do wałków. Czy to jest osiemset czy tysiąc dwieście, zasada jest ta sama. I teraz tak, co to nam pozwala? Tak jak w tym przypadku, tutaj rozrząd zostaje, tak, sprawdziłem wyciągnięcie serwisowe łańcucha, deczko się wyciągnął, ale do granicznego wyciągnięcia jeszcze mu daleko. Wszystkie ogniwa są w pełni sprawne, żadne, żadne nie jest przytarte, właściciel chciał, żeby wrzucić ten rozrząd z powrotem. I co to pozwala nam taki typ rozrządu, gdzie mamy koła pływające względem wałka? To, że możemy idealnie te wałki ponownie ustawić pomimo wyciągnięcia rozrządu. Bo słuchajcie, jak pierwszy raz, jak zdjąłem dekiel, to tak, ten wałek ssący uciekał, e, przepraszam, wydechowy uciekał nam troszeczkę, wałek ssący już uciekał nam bardziej w stronę napięcia. Dlaczego? Bo to wyciągnięcie rozrządu powoduje, że już tu nam się przesuwa po prostu, e, przesuwają się wałki nam do tyłu względem napinacza. I teraz zobaczcie, dzięki temu, że mamy blokadę tu, napięty rozrząd i pływające jakby koła, to ja wam zobrazuję może na tym przykładzie, że wałek względem e, koła zębatego, nie wiem, czy mi się uda jedną ręką, już może wam pokażę, nie wiem, czy dam radę. O, widzicie? Obraca się. O, obraca się. Wiadomo, że on może wam się cofnąć, ale co to powoduje? Zobaczcie. Co to powoduje? Ano to, że jak włożymy potem blokadę, o, widzicie, ona weszła nam tu w jedno miejsce i ona siedzi tak ciasno, że wałki muszą się idealnie wypoziomować nam, słuchajcie, żeby, żeby weszły, weszła nam ta blokada. I wtedy jak złożycie tą blokadę, macie dół zblokowany, napinacz jest ten serwisowy, potem jak włożymy normalny napinacz, to uwierzcie mi, że wałki pomimo wyciągnięcia rozrządu, jak wcześniej były kopsnięte do tyłu, są idealnie ustawione, jakbyśmy mieli nowiutki rozrząd założony. To jest plus tego rozrządu, ponieważ pozwala nam e, uniknąć takiego właśnie cofania się wałków, bo możemy sobie przy każdym serwisie poprawić to, jeżeli łańcuch rozrządu nie wymaga wymiany. Klient chciał mieć wrzucony ten z powrotem i w całe ślizgi wszystko, bo po prostu to jeszcze pojeździ. I dzięki temu zniwelowaliśmy te wyciągnięcie i obecnie rozrząd jest znowu ustawiony idealnie, jakby tu wszystko było nowe. Także to jest ta różnica na plus względem starszego rozrządu bez kół pływających, ale no niestety tutaj troszeczkę więcej zabawy, żeby to poustawiać i trzeba na pewno zblokować wszystko. Siedzi tak ciasno, że tylko pasuje w jedną pozycję. Minimalnie, chociaż dosłownie włosek będzie wałek przesunięty i już nie włożymy.